A teraz nadjeżdża żuk Strażak O S P Kłopczyn. Ło! I jeszcze Lublin, czy co to, czy gaz? Szacuneczek, cześć.
<laughs> Dzięki.
No właśnie słyszałem, że ten, że przyjedziecie przed chwilą, bo wasz kolega tutaj jest, od maluchów dwóch.
A, dalej, no.
No.
Dobra.
Słychać was już, kurczę, z daleka was słychać, no. A to tego chyba bardziej, no.
No, wjazd, wjazd taki pod takie samochody.
Cześć, Paweł. Łukasz. Szacuneczek. Siemanko. Witamy, witamy. Chodźcie, tu już się konkurencje odbywają. Coś się dzieje. Żuczka.
<laughs> osiemdziesiąty drugi.
Co, tak wyciągnięty z tej, z, z remizy? Tak jak, tak jak stoi?
Tak, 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 tak.
Karol, nic się nie poli przecież.
Siema.
<laughs> Nic się nie boli.
Gdzie wy macie swojego maluszka? Cześć.
<laughs> Przebieg jak to ze straży. Malutki. No, fajnie, nie?
Jak to nic? Ja kiedyś jechałem kiedyś, dojechałem do domu i później nie mogłem z miejsca ruszyć.
O S P Kłopoczyn. Dobra, idę. No i co my tu mamy? Ławeczkę. Dwie nawet. I dużo miejsca.
Ciekawe, jak jest u tym mostek lakier.
No, ciekawe.
Ja idę ja do mostek lakier.
Ostyk mu.